Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack, słuchajcie, kolejny odcinek Mass Effect. Niestety urwało poprzedni, więc cofnąłem się tutaj do rozmowy e, z tym hologramem, czy też sztuczną inteligencją. Po prostu jest tutaj tak ciekawa opowieść, że powinniście to usłyszeć. I teraz zaczynamy z nim rozmowę.
Nie jesteście proteanami. Nie jesteście także maszynami. To jedna z wielu możliwości. Dlatego właśnie wysłaliśmy ostrzeżenie przez nadajniki.
To jakiś program W I. Ledwie się trzyma kupy.
Nie wyczuwam w was skazy indoktrynacji. W przeciwieństwie do tego, który niedawno przechodził. Być może jest jeszcze nadzieja.
Chwileczkę. Dlaczego cię rozumiem? Nie mówisz w języku protean?
Śledziłem waszą łączność od czasu, gdy przybyliście do tego ośrodka. Przetłumaczyłem swoje wypowiedzi, byście mogli mnie zrozumieć. Nazywam się Wigil. Na razie jesteście tu bezpieczni, lecz to ulegnie zmianie. Wkrótce nie będzie bezpiecznych miejsc.
Jesteś jakimś programem sztucznej inteligencji?
Jestem zaawansowanym systemem analitycznym wyposażonym we wzorzec osobowości Ksada Ishana, nadzorcy ośrodka badawczego Ilos.
Po co mnie tu sprowadziłeś?
Musisz przerwać cykl, który trwa od milionów lat. Lecz żeby to zrobić, musisz zrozumieć, inaczej powtórzysz nasze błędy. Cytadela jest sercem waszej cywilizacji oraz siedzibą rządu. Tak samo było u nas i w każdej poprzedniej cywilizacji. Lecz Cytadela jest pułapką. Stacja to tak naprawdę ogromny przekaźnik masy. Łączy się z mroczną przestrzenią, pustką poza horyzontem zdarzeń. Kiedy przekaźnik Cytadeli zostanie włączony, przejdą przezeń żniwiarze i wszystko, co znacie, zostanie zniszczone.
Jakim sposobem nikt nie zauważył, że Cytadela jest nieaktywnym przekaźnikiem masy?
Żniwiarze pilnie strzegą tajemnic Cytadeli. Dlatego też stworzyli gatunek na pozór łagodnych, organicznych opiekunów. Opiekunowie nadzorują podstawowe funkcje Cytadeli. Umożliwiają każdemu gatunkowi korzystanie z niej bez wiedzy na temat technologii. Ta sytuacja sprawia, że żaden gatunek nie odkryje prawdziwej natury Cytadeli, zanim nie będzie za późno. Zanim nie nadejdą żniwiarze.
Jak żniwiarze mogą przeżyć w mrocznej przestrzeni?
Nasi naukowcy doszli do wniosku, że żniwiarze przechodzą okresy długotrwałego braku aktywności w celu oszczędzenia energii. To pozwala im przetrwać tysiące lat potrzebnych na odbudowanie się organicznej cywilizacji. W tym czasie są słabi. Uciekając poza granice galaktyki, upewniają się, że nikt ich nie odkryje. Kryją się w cieniu, dopóki przekaźnik Cytadeli nie zostanie włączony.
Jeśli włączy przekaźnik, żniwiarze zniszczą Radę i floty Cytadeli równocześnie.
Przeznaczenie. Nasi przywódcy zginęli, zanim zdążyliśmy się zorientować. Żniwiarze przejęli kontrolę nad Cytadelą, a poprzez nią nad przekaźnikami masy. Łączność i transport w całym naszym imperium załamały się. Każdy system gwiezdny został odcięty od reszty. Łatwa zdobycz dla flot żniwiarzy. Przez dziesięciolecia żniwiarze systematycznie wyniszczali nasz lud. Świat po świecie, system za systemem, metodycznie nas unicestwiali.
Na pewno ktoś przeżył.
W Cytadeli uzyskali dostęp do wszystkich naszych kartotek, map, spisów ludności. Informacja to potęga. Wiedzieli o nas wszystko. Ich floty przemierzały każdy zamieszkany rejon galaktyki. Niektóre światy zniszczyli całkowicie, inne podbili, biorąc mieszkańców do niewoli. Indoktrynowani słudzy stali się tajnymi agentami pod kontrolą żniwiarzy. Gdy proteanie przyjmowali ich jako uchodźców, ci zdradzali ich maszynom. W ciągu kilkuset lat żniwiarze zabili lub zniewolili wszystkich protean w galaktyce. Byli nieugięci, brutalni i niesamowicie skrupulatni.
Nie rozumiem. Dokąd odeszli żniwiarze po podbiciu waszego ludu?
Nasze światy zostały odarte do naga. Wszystko zebrali zindoktrynowani niewolnicy. Wszystko, co miało jakąś wartość, zostało zabrane. Po dokonaniu dzieła żniwiarze powrócili przez przekaźnik Cytadeli do mrocznej przestrzeni, zamykając drogę za sobą. Wszelkie ślady inwazji zostały zatarte. Nie zabrali tylko zindoktrynowanych niewolników, pozostawiając ich na pastwę losu. Bezmyślne zombie, niezdolne do samodzielnych myśli, wkrótce wymarły z głodu lub wpływu szkodliwego klimatu. Dokonał się genocyd protean.
Co żniwiarze z tego mają? Dlaczego ciągle powtarzają ten cykl?
Żniwiarze są obcy, w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Być może potrzebują surowców lub niewolników, a może kierują nimi nieznane nam motywy i cele. Ostatecznie, co to za różnica? Wasze przetrwanie zależy od powstrzymania ich, nie od zrozumienia.
Sprowadziłeś mnie tu z jakiegoś powodu. Powiedz mi, co muszę zrobić.
Kluczem jest kanał. Zanim zaatakowali żniwiarze, proteanie byli o włos od rozwiązania tajemnicy przekaźników masy. Ilos było ściśle tajnym ośrodkiem. Tutaj pracowano nad stworzeniem mniejszej wersji przekaźnika masy, połączonego bezpośrednio z cytadelą, z centrum sieci.
Kanał nie jest bronią, to tajne wejście do cytadeli.
Jak udało się wam pozostać w ukryciu?
Oficjalne wzmianki o naszym projekcie zostały zniszczone w trakcie pierwszego ataku na cytadelę. Gdy padło Imperium Protean, Ilos ocalało. Odcięliśmy całą łączność i zamaskowaliśmy ośrodek. Personel wycofał się pod ziemię, do archiwów. Ze względu na oszczędność wszyscy poddali się hibernacji. Ja miałem kontrolować ośrodek i obudzić personel, gdy niebezpieczeństwo minie. Jednak genocyd jest długim, powolnym procesem. Mijały lata, dziesiątki, setki lat. Żniwiarze działali dalej, a moje zapasy energii wyczerpywały się.
Trzeba było walczyć.
Kilkuset przeciwko flocie inwazyjnej? Naszą jedyną nadzieją było uniknąć wykrycia. Wyłączyłem systemy podtrzymywania życia mniej ważnego personelu. Najpierw asystentów, potem ochrony. Kapsuły były wyłączane jedna po drugiej. W końcu pozostały tylko kapsuły głównych naukowców. Ale nawet im groziła śmierć. Żniwiarze wycofali się przez przekaźnik cytadeli w ostatniej chwili.
Tam były setki kapsuł. Po prostu je wyłączyłeś? Zabiłeś ich?
Miałeś ich chronić, nie zabijać. Zdradziłeś ich.
Przewidziano taki wariant. Moje działania były wynikiem awaryjnych programów wprowadzonych podczas realizacji projektu.
Założę się, że mniej ważnemu personelowi nie powiedzieli o tym.
Uratowałem kluczowy personel. Tylko takie działania dawały nam jakąkolwiek nadzieję. Po dehibernacji naukowcy uświadomili sobie, że rasa Protean jest skazana na zagładę. Pozostał ich tylko tuzin. Zbyt mało, żeby utrzymać populację. Mimo to przysięgli odnaleźć sposób na powstrzymanie powrotu żniwiarzy. Sposób na przerwanie cyklu. Wiedzieli, że kluczem są opiekunowie.
Nadal nie rozumiem, o co w tym wszystkim chodzi. Czemu Saren szuka kanału?
Kanał daje mu dostęp do cytadeli i opiekunów. Cytadela kontroluje opiekunów. Przed każdą inwazją pojawia się sygnał, który zmusza ich do włączenia przekaźnika cytadeli. Po latach badań naukowcy odkryli sposób zmiany sygnału. Wykorzystując kanał, uzyskali dostęp do cytadeli i dokonali zmian. Gdy suweren wysłał sygnał do cytadeli, opiekunowie zignorowali go. Żniwiarze są uwięzieni w mrocznej przestrzeni.
Saren na pewno ma jakiś plan odwrócenia wszystkiego, co zmieniliście.
Saren wykorzysta kanał, żeby ominąć systemy obronne cytadeli. Gdy znajdzie się wewnątrz, przekaże suwerenowi kontrolę nad stacją. Suweren przejmie systemy cytadeli i ręcznie otworzy przekaźnik. Cykl rozpocznie się od nowa.
Istnieje w ogóle jakiś sposób, żeby ich powstrzymać?
W mojej konsoli jest pewien plik. Weźcie kopię przed odejściem. Kiedy dotrzecie do głównej jednostki kontrolnej cytadeli, załadujcie go do stacji. Uszkodzi protokoły bezpieczeństwa cytadeli i da wam tymczasową kontrolę nad stacją. To może dać wam szansę przeciwko suwerenowi.
Chwileczkę. Jednostka kontrolna Cytadeli? Pierwsze słyszę.
Po drugiej stronie kanału podążajcie za Sarenem. On doprowadzi was do celu.
Skoro żniwiarze są uwięzieni w mrocznej przestrzeni, jak dostał się tu suweren?
Można przypuszczać, że żniwiarze po każdym zniszczeniu zostawiają jednego ze swoich jako stróża, który przygotuje ich nieunikniony powrót. Suweren prawdopodobnie spędził ostatnie pięćdziesiąt tysięcy lat w stanie hibernacji. Budził się co jakiś czas, żeby przeanalizować sytuację.
Ukrywając swe istnienie, oceniał stan galaktycznej cywilizacji. W odpowiednim momencie miał wysłać sygnał do Cytadeli i rozpocząć kolejną inwazję żniwiarzy. Tym razem jednak sygnał nie zadziałał. Opiekunowie nie odpowiedzieli. Pobratymcy suwerena zostali uwięzieni w pustce. Musiał zareagować osobiście.
Suweren to największy statek w galaktyce. Po co te tajemnice? Czemu po prostu nie zaatakuje Cytadeli?
Suweren nie jest niezniszczalny. Odkrycie jego prawdziwej natury zjednoczyłoby wszystkie organiczne rasy przeciw niemu. Nawet żniwiarz nie przetrwałby takiego ataku. Żniwiarze są jednak cierpliwi. Nie będą pchać się w nieznane. Suweren mógł planować to od stuleci, działając z rozwagą, zbierając sojuszników. Powoli zebrał w całość kawałki układanki. Saren jest najbardziej aktywnym pionkiem żniwiarzy, lecz wątpię, żeby był pierwszy. Teraz suweren nabrał odwagi. Nie umiem powiedzieć, czy to z pewności siebie, czy z desperacji. Jest jednak zdecydowany otworzyć przejście.
A co z nadajnikiem na Eden Prime i tym na Virmirze? Do czego one służyły?
U szczytu naszej potęgi nadajniki rozlokowane były w całym imperium. Wykorzystywaliśmy je w celu szybkiego przesyłania danych i łączności między światami. Właściwie wszystkie nadajniki zostały zniszczone podczas inwazji. Kiedy żniwiarze odeszli, zdecydowaliśmy się wysłać wiadomość. Wiedzieliśmy, że prawdopodobnie nie przeżył nikt inny. Łudziliśmy się jednak. Chcieliśmy dać nadzieję. Stało się. Informacja pomknęła przez sieć.
Mogliście odsłonić się przed żniwiarzami.
Nie spodziewaliśmy się, że którykolwiek z nadajników będzie jeszcze funkcjonował. Chcieliśmy wykorzystać choć cień szansy. Wiadomość była przeznaczona dla naszego ludu. Jedynie istoty organiczne mogły ją zrozumieć. Ciągle nie zdawaliśmy sobie sprawy z mocy indoktrynacji żniwiarzy. Nie przewidzieliśmy, że mogłaby doprowadzić agenta maszyn do tego świata. Na szczęście dotarła także do was. Nie wszystko stracone.
Więc gdy żniwiarze zbudowali cytadelę, stworzyli także opiekunów.
Raczej opiekunowie byli jedną z pierwszych cywilizacji, które padły ofiarą żniwiarzy. Być może nawet pierwszą. Możliwe, że byli wrażliwi na indoktrynację. Tak czy inaczej pozostawiono ich, żeby obsługiwali i naprawiali cytadelę podczas nieobecności żniwiarzy. Lecz opiekunowie nie są już bezpośrednio kontrolowani przez suwerena i innych. Odpowiadają wyłącznie na sygnały wysłane przez samą cytadelę. Kiedy proteanie zmienili sygnały cytadeli, złamali panowanie suwerena nad opiekunami. Teraz są zupełnie niegroźni.
Suweren musiał się domyślić, że rasy organiczne ciężko kontrolować.
To prawdopodobna hipoteza. Opiekunowie ewoluowali. Nieorganiczni słudzy w rodzaju getów byli bardziej przewidywalni.
Co stało się z pozostałymi członkami projektu Kanał?
Wykorzystali kanał, by uzyskać dostęp do cytadeli. Okazało się, że przejście jest jednostronne, przez co zostali uwięzieni na stacji. Nie wiem, co stało się z nimi później. Mało prawdopodobne, że znaleźli na stacji wodę lub pożywienie. Obawiam się, że umarli. Zanim do tego doszło, udało im się zablokować przekaźnik. Wasza obecność tutaj dowodzi, że ich ofiara nie poszła na marne.
Dobra. To wszystko.
Saren ma wystarczająco dużą przewagę. Bierzemy plik i ruszamy.
Saren nie dotarł do kanału. Jeszcze nie. Ciągle istnieje szansa, jeżeli się pośpieszycie.
Okej, moi drodzy, tak wygląda historia. W wielkim skrócie można ją podsumować. Żniwiarze wybudowali wszystkie te cuda techniki, dzięki którym wszystkie cywilizacje tak bardzo posunęły się do przodu. Między innymi przekaźniki masy, no, wybudowali je żniwiarze, a nie proteanie, cytadele również żniwiarze i tak naprawdę wszystkie rasy, które rozwijają się w galaktyce, uzależniły się od właśnie przekaźników, od cytadeli i w momencie, kiedy żniwiarze nadchodzą, a okazuje się, że tak jakby przychodzą przez tą cytadelę, po prostu wystarczy, że wyłączą przekaźniki i cały, cała galaktyka jest sparaliżowana, nie można nigdzie dotrzeć. I wtedy po prostu wszystkich niszczą i znów wycofują się, czekają kolejnych pięćdziesiąt tysięcy lat czy, czy więcej, poczekają, aż rasy się rozwiną nowe i znów wracają i tak dalej, i tak dalej.
Także nie wesoło. Moi drodzy, to będzie koniec tego odcinka, bo chciałem, żebyście tą rozmowę posłuchali. Ja za chwilę nagram kolejny odcinek i to już będzie normalna gra, ponieważ właśnie tyle było nagrane poprzednio i niestety się urwało. Także żegnam się z wami, do usłyszenia.